Drugiego dnia 30. przeglądu polskich filmów fabularnych Debiuty w Koninie publiczność mogła obejrzeć trzy filmy: Amatorzy, Wielżyński Alchemik z Lwowa oraz Teściowie. Wieczorem natomiast odbył się pokaz specjalny, podczas którego wyświetlono film Furioza. Po seansie na scenie zasiedli aktorzy Szymon Bobrowski i Mateusz Banasiuk oraz reżyser filmu Cyprian Olendzki, z którymi rozmowę prowadził Andrzej Moś. Panowie rozmawiali m.in. o obsadzie, przygotowaniach do poszczególnych ról i zabawnych sytuacjach na planie.
Ja tutaj w tym filmie miałem sześć dużych walk. Ja nigdzie w żadnym, w ogóle chyba nigdy nie miałem tyle walk naraz. W ogóle we wszystkich projektach naraz chyba nie miałem tyle walki, co tutaj. I to po prostu wiązało się z tym, że musiałem przez pół roku trenować. Uczyć się choreografii, uczyć się wyprowadzania ciosów, ale tutaj bardzo mi pomógł jeden z kaskaderów, Paweł Jusiński. To facet jeszcze większy od Szymona Bobrowskiego. Wyglądał jak niedźwiedź. Kiedyś trenował, walczył.
Zemszczę się.
Ale no, człowiek dużej takiej solidnej postury.
Ale nie trać tego napędu, jedź, jedź dalej. Ja i tak się zemszczę.
Ojej. <laughs> To ja powiem i pojadę. Słuchajcie, on też bardzo mi pomógł. Nie tylko Cyprian mi pomógł zbudować postać, ale też ten kaskader mi pomógł zbudować postać, bo on zbudował naszą charakteryzację sztuki walk. Że ja po prostu inaczej się ruszałem w walce niż Mateusz Damięcki, inaczej ruszała się Weronika Książkiewicz. Po prostu to też pomogło nam na maksa zbudować postacie. My trenowaliśmy. Każdy cios, każde uderzenie było wiele, wiele razy wyprowadzane, żeby po prostu ciało nauczyło się w odpowiedni sposób poruszać i to też spowodowało, że mój bohater jest jaki jest.
To jest bitwa roku. 2 lata na nią czekaliśmy. Dobra ekipa. Jeszcze nikt jej nie pokonał. My też możemy przegrać. Żaden wstyd. Wstydem jest nie stanąć do walki.
Widzieliście Państwo w tej scenie ustawki, to z aktorów było nas 7 może. U Mateusza w grupie był to Wojtek Zieliński, Mateusz Banasiuk, Mateusz Damięcki i chyba Cezary Łukaszewicz i Konrad Eleryk, bo jeden z kolegów, ten duży, co je pizzę, pobiegł do toalety w las. Ale on też bardzo chciał walczyć. A z mojej strony było nas tylko 3. Cała ta grupa tych wszystkich wielkoludów, w zasadzie liczyłem kiedyś, to mogło być koło 3 ton mięsa stojącego za mną. To były prawdziwe osoby, które Cyprian miał takie marzenie, przepraszam, że mówię za ciebie, jeśli się mylę, to natychmiast koryguj. Cyprian miał marzenie, żeby to było wiarygodne. Było wiarygodne?
Było.
Tak jest. Było, bo nie słysz, było wiarygodne? O, teraz lepiej. I wyobraźcie sobie Państwo, że oni myśleli, że przyjdą w poniedziałek o 9 rano, nie ma małych dzieci, za przeproszeniem spuszczą sobie w pierdziel i pójdą do domu. Bo robią tak regularnie raz w tygodniu w różnych częściach Polski.
Ale w filmie jest trudniej.
Ale film jest brutalny i trwa 12 godzin dzień zdjęciowych, plus 3 dni mieliśmy na tę scenę. Drodzy Państwo, jak oni się rozsmakowali w tym, że mogą to robić za pieniądze, Przez 12 godzin i nikt nie przyjedzie policja, nie będzie żadnych konsekwencji, to tak jak Mateusz powiedział, my bardzo musieliśmy uważać, żeby choreografię, którą ułożył nam Jarek, szef kaskaderów, żeby nasza choreografia zmieściła się w ich wizualizacji, bo u nich nie było żadnej choreografii.
Ja na głęboką wodę mam patent. Od mało lata znamy się. Nie uczą nas, jak działa podatek. Dadzą 4,8, sami mają damy dwie na ręku. A ty z nimi na pieńku. O każdym swoje wiesz, który siedział w którym pierdlu. Pokerowa twarz.
Goście odpowiadali też na pytania publiczności, a potem chętnie fotografowali się z widzami oraz rozdawali autografy. Reżyser filmu zdradził nam, że musiał wejść w środowisko kiboli, aby zdobyć materiały do napisania scenariusza.
Już się w jakimś sensie zaprzyjaźniliśmy, to z dużą otwartością mi opowiadali o tym, co po prostu się dzieje i jak to naprawdę wygląda. A dotarłem tam, znaczy mam przyjemność przyjaźnić się z paroma dziennikarzami śledczymi, którzy ich znają po prostu, więc jakby już na dzień dobry mogłem dostać się tam, że tak powiem, z polecenia. To samo się też dotyczy drugiej strony, czyli bo zarówno spotykałem się z tak zwanymi kibolami. Kibol to nie jest pejoratywne określenie w nomenklaturze <laughs> kibicowskiej, ale również spotykałem się z policjantami CBŚP, którzy są jakby po drugiej stronie barykady i oni również mi opowiadali o tym, jak to wygląda z drugiej strony.
Jak tworzyć to historię, jak robić to furorę, jak bańka to półtorej, jak reszta moje, jak pozew to pierdolę, jak kiedykolwiek to teraz, jak kochać to ideał. Zamknięta butla to gadka szczera, jak chcę parodię to otwieram, jak nagroda to laureat, jak jest flota to zabieram, jak jest wróg to żywcem pożeram, jak arsenał to snajpera.
A czym była rola w tym filmie dla Mateusza Banasiuka, którego wcześniej nie oglądaliśmy w tak brutalnych scenach?
Spełnienie moich aktorskich marzeń i ambicji. Film Furioza, no to jest niezwykła przygoda dla wszystkich aktorów, którzy byli zaangażowani do tego filmu, bo rzadko się dostaje takie scenariusze i tak skrojone postacie do zagrania. No to było ogromne wyzwanie dla mnie, ale też duża satysfakcja, że mogłem nad czymś takim, nad takim materiałem pracować. Takiego wojownika to jeszcze nie miałem do zagrania. Rzeczywiście ta Furioza jakoś przełamała pewien nurt, pewien kierunek I pokazała mnie z innej strony, z czego jestem bardzo zadowolony.
Zarówno reżyser, jak i odtwórca roli Dawida przekazali pozdrowienia dla widzów Telewizji Wielkopolskiej, a także zaprosili do obejrzenia filmu.
Chciałbym mocno pozdrowić widzów Telewizji Wielkopolskiej. Zapraszam, bardzo mi miło, że mogę was zaprosić, ale też zapraszam was do kina. Zapewniam was, że Furioza jest filmem właśnie do kina.
Bardzo pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów Telewizji Wielkopolskiej i zapraszam do kina, dopóki film jeszcze jest w kinie, jest na wielkim ekranie, bo my ten film zrobiliśmy właśnie do kina, bo to jest naprawdę duży film, dopracowany w każdym szczególe. Tutaj dźwięk, obraz, wszystko. Każdy pion bardzo się starał i warto ten film zobaczyć na wielkim ekranie. A już pukają do drzwi, o, <laughs> już do drzwi pukają kolejne premiery i siłą rzeczy po prostu nowe filmy wypychają te, które już są jakiś czas na ekranie, więc zapraszam, dopóki jeszcze jest szansa zobaczyć nas na wielkim ekranie.
Trzeci dzień debiutów przebiegł pod hasłem filmu Tomasza Jurkiewicza Każdy ma swoje lato. To opowieść o dojrzewaniu bohaterów. Każdy z nich przebywa inną drogę i zmaga się z innymi życiowymi trudnościami.
Zacznijcie dzisiaj, najmilsze dziewczęta, czujną straż nad sercem polskiej dziewczyny.
Czyli co? Czyli mięsko.
Trzebinia!
Z reżyserem spotkała się konińska młodzież.
Moim zdaniem fabuła była bardzo dobra. Sam film i w ogóle to, że reżyser nakręcił go w swojej miejscowości, uważam, że to był bardzo dobry pomysł. Tak jak mówiłam, fabuła też bardzo fajna, taki też młodzieżowy film dosyć. Te wątki właśnie z tym chorym dziadkiem, że są te gorsze i lepsze chwile. Właśnie te wątki jakby wydaje mi się, że szczególnie jakby trafiły do mojego serca.
Gdzie się wybierasz?
Możesz się ode mnie odczepić, dzbanie?
Ten film mi się podobał i wydaje mi się, że refleksję będę miał, bo ten film opowiada fajną historię, taką przystępną, ale też która ma swoje zawiłości. No i opowiada ta historia tak naprawdę, tak jak mówił autor, o dojrzewaniu i nie tylko głównego bohatera młodszego, ale też tak naprawdę wszystkich bohaterów, bo i dziadka, i mamy, i wszystkich tak naprawdę. Więc Tak, wyniosę coś z tego filmu.
Film Tomasza Jurkiewicza opowiada o zbuntowanej dziewczynie, która udaje się do małego miasteczka. Zakochuje się w niej 17-latek, syn miejscowej organistki, którego dziadek choruje na demencję. Produkcja była realizowana w Trzebini, czyli w miejscowości, z której wywodzi się reżyser. W główne postaci wcielili się Sandra Drzymalska, Nikolas Przygoda, Anita Podębniak, Maciej Grzybowski oraz Tadeusz Łomnicki.
Jest to film o dojrzewaniu do odpowiedzialności za drugiego człowieka i w sumie każdy z moich bohaterów taką drogę przebywa. Jest to i przypadek 17-letniego Mirka, który w jakimś sensie musi dojrzeć do tego, żeby być dobrym synem, dobrym wnukiem. Jest to problem głównej bohaterki, młodszej bohaterki, 20-letniej Agaty, która mimo że jest taka bardzo pewna siebie, bardzo, bardzo otwarta, no to jednak też przed czymś ucieka.
A póki co zapraszamy także do oglądania kolejnych filmów wyświetlanych w ramach przeglądu, bo jest wiele ciekawych propozycji. W sobotę wieczorem natomiast poznamy laureata Nagrody Publiczności na najlepszy tegoroczny debiut reżyserski.